Siemano, witam was w moim pierwszym poradniku, jak być D J-em na TeamSpeaku. Po prostu włączamy naszego TeamSpeaka, wybieramy jakiś serwer, na którym chcemy grać i wchodzimy na jakiś kanał, na jakiś kanał, gdzie chcemy grać. Yy, wchodzimy w Settings, Options, Capture i właśnie. Niektórzy tutaj nie mają Misk Stereo. No właśnie, a ja wiem, jak to zrobić, żeby było. Wchodzimy w pasek, wchodzimy w panel sterowania, yy, sprzęt i dźwięk, zarządzanie urządzeniami audio, nagrywanie i tutaj mamy Misk Stereo, wciskamy prawym, włącz. I widać, tu taka fajka jest włączona, OK, tu wciskamy X. Tutaj widać nam się coś takie stało. Wchodzimy, włączamy tutaj Misk Stereo, Voice, akceptujemy i teraz po prostu włączamy jakąś muzykę. Jakąś muzykę włączamy. Weźmiemy na przykład tą. Włącza się. Tak, włączyła się. I widać, tutaj gramy. Widać, było grane. I ja mam tak, że jak nie wyłączę Misk Stereo w panelu sterowania, to to nie mogę mówić, jak tam tak normalnie, coś wam pokazuję. Nie mogę mówić, nie ma tu tego paska. No po prostu wchodzimy w pasek, panel sterowania, sprzęt i dźwięk, zarządzanie urządzeniami audio, nagrywanie i tutaj też prawym wyłączamy. Zostało tutaj już, ok, tak, tak, tak. I tutaj nie mamy już Misk Stereo, bo się wyłączyło i teraz chodzi, jest pasek. Dobrze, to by było na tyle. Komentujcie, subskrybujcie. Jak, jak macie jakieś pytania, to chętnie pomogę. Nara.